Szczęść Boże, dzień dobry. Na szóstego lipca kilka słów o naśladowaniu. Naśladowanie innych jest właściwie dla nas czymś naturalnym i nie jest to coś złego, może być wręcz bardzo dobrze, może nam służyć i na tym poziomie duchowym, i także na takim poziomie zupełnie świeckim. E, oczywiście w rozmaitych dziełach religijnych czytamy, czy to o naśladowaniu Pana Jezusa, czy o naśladowaniu Matki Bożej. Myślimy też o naśladowaniu świętych. E, oczywiście no, wielu ludzi fascynują takie czy inne postacie z historii Kościoła, e, zwłaszcza, rzecz jasna, wyniesione na ołtarze. E, może jednak warto stawiać przed sobą co pewien czas takie zadanie, jak konkretyzowanie tego naśladownictwa. Bo tak naprawdę to niewiele znaczy, jeśli powiemy, że staramy się naśladować Pana Jezusa czy Matkę Bożą, a nawet jeśli wybierzemy sobie jakiegoś świętego, to warto pomyśleć o takim konkretnym aspekcie, który nam się podoba. Ja nieprzypadkowo na początek filmu wstawiłam ten cytat z Gandhiego, tak? No, żebyśmy byli tą zmianą, którą chcemy widzieć w świecie. To, co nam się podoba, na przykład u świętych, starajmy się naśladować, ale konkretnie wybierzmy jedną rzecz na jakiś czas, nad którą będziemy pracować. Wtedy efekty będą na pewno dużo ciekawsze. Dziękuję za obejrzenie tego rozważania. Życzę błogosławionego, dobrego wtorku. Z Panem Bogiem.